Dzisiaj sprawa będzie dość dziwna, w tym sensie, że rzadko spotykana, ale również dlatego, że przypomina nieco koszmar, jaki się miewa w czasie gorączki i którego nie można łatwo zapomnieć. I zdecydowanie widoku na małych wzniesieniach pod Świętym Krzyżem wiele osób do końca życia nie zapomni. Jeden ze świadków tej sprawy mówił, że ten, który tego nie widział, niczego nie widział. I coś w tym jest. Coś w tym jest. Dzisiaj cofamy się w czasie czterdzieści lat, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. dziewiętnastego maj, jeśli możemy być dokładnie, był to czwartek. Cofamy się do niewielkiej wsi w okolicy Świętego Krzyża, w województwie świętokrzyskim, niedaleko od Kielc. I cofamy się również w krainę schizofrenii, dosłownie, niekontrolowanej schizofrenii, nieleczonej schizofrenii, która doprowadziła tą wieś, Stare Słupie, do dość niezapomnianych widoków na tle Świętego Krzyża, co widać na załączonym obrazku. Macie wzniesienie na polu pszenicy, ukrzyżowanego mężczyznę, a tam ta wieża w tle to jest ta sławna wieża telewizyjna postawiona obok zakonu na Świętym Krzyżu. To jest obrazek namalowany z gazety. Tutaj z prawej widzicie zdjęcie, to jest y, oryginalne zdjęcie ofiary, o której będziemy dzisiaj rozmawiać. Oczywiście nie mogę wrzucić całości. Był jeszcze program również, le- leciał w telewizji, zdaje się, na początku lat dziewięćdziesiątych, właśnie opisujący tą zbrodnię. I były tam relacja z wizji lokalnej i również oryginalne zdjęcia. I to leciało w telewizji, również było niezamazane, ale no oczywiście były to inne czasy. Teraz już w telewizji by taki program nie przeszedł, przynajmniej nie bez cenzury. W gazecie raczej też nie, ale w osiemdziesiątym trzecim roku mm, jeszcze taki widok budził, budził na pewno grozę, ale również jest jakieś mm, przesłanie, gdyż no chyba nie ma w historii powojennej Polski morderstwa przez ukrzyżowanie kogoś.
Tutaj technicznie rzecz biorąc też nie, dowiemy się później. Ale nie przypominam sobie żadnej innej sprawy, żeby gdziekolwiek ktoś kogoś ukrzyżował. Zaczynamy, jak mówię, czwartek, dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, Stara Słupia. Zbliża się godzina dziewiętnasta wieczorem. Pani Helena sadzi kapustę. Czy tam zajmuje się kapustą. Pani Helena Salwerowicz. Przychodzi do niej jej mąż, Stanisław. Zbliża się dziewiętnasta. Prosi ją o klucz do domu, bo potrzebuje ubrać marynarkę. Ona, zaskoczona, pyta się, gdzie on idzie. W końcu cały dzień narzekał, że bolała go głowa i w ogóle źle się jakoś dziwnie czuł, zanosiło się na burzę, więc jego żona Helena nie bardzo chciała mu gdzieś pozwolić wychodzić. To już było starsze małżeństwo. Pan Stanisław miał siedemdziesiąt trzy lata. Stanisław mówi swojej żonie Helenie, że idzie do stolarza, gdyż jeszcze w styczniu, a mamy maj, w styczniu zamówili drzwi. Stolarz nazywał się Mieczysław Słomka i był takim, no, małym człowiekiem, na którym można było nie bardzo polegać, jeśli chodzi o sprawy. Ale tam w marcu mieli sprzeczkę. Stolarz obiecał, że drzwi do nowego domu syna Stanisława będą gotowe na dwudziestego maja, a dziewiętnastego maja, żeby przyszedł sprawdzić, no, żeby tam nie musiał jechać z wozem na darmo, tak, z ludźmi. Może przyjść sami sprawdzić właśnie dziewiętnastego. Helena miała złe przeczucia, nie chciała męża puścić, no ale on się uparł. Wziął swojego psa Murzyna, tak miał na imię pies, tak się wabił, i razem z tym psem poszedł na tak zwane hektary. To była część tak jakby tej starej Słupi. Po drodze do stolarza spotkał się z sąsiadką Krystyną. Sąsiadka Krystyna się go zapytała, gdzie on tak biega wieczorem, a on mówi, że szuka nowej kobiety, bo stara to już taka stara jest <laughs> i potrzebuje nowej. Krystyna też zażartowała, no, że dobrze robi, że trzeba sobie nowej żony poszukać. Zapytała się go, która jest godzina. Stanisław jej odpowiedział, że gdzieś po dziewiętnastej. I poszedł dalej. To była sąsiadka stolarza Mieczysława. Stanisław wszedł na podwórko, które było ogrodzone taką wielką metalową, blaszaną bramą. To było takie specyficzne podwórko w kształcie podkowy, plus ta brama i nie było nic widać, co się dzieje na podwórku od sąsiadów. On puka do bramy, Stanisław, do bramy podwórka stolarza. Mieczysław mu otwiera i tutaj ślad Stanisława się urywa.
Zbliża się godzina dwudziesta pierwsza. Żona Helena zaczyna się niepokoić, gdzie jest Stanisław. Chodzi nerwowa, wychodzi na podwórko, szuka go, zastanawia się, gdzie jest jej mąż. O dwudziestej drugiej idzie naprzeciwko, po drugiej stronie, na drugą stronę ulicy, do swojego syna, który się właśnie tam budował. No i mu mówi, chodź, poszukamy ojca, bo go nie ma, nie wyszedł o dziewiętnastej, dwudziesta druga, ojca nie ma. Ale jej syn już był bardzo zmęczony, no bo budowali ten dom, stawiali piec, on mówi, daj spokój matka, ojciec przyjdzie na pewno, ja muszę iść spać. No, pani Helena się posłuchała syna, wróciła do domu, poszła spać, a przynajmniej spróbować spać. Niestety strasznie ją coś rzucało i o drugiej w nocy obudziło ją wołanie o pomoc jej męża. Słyszała, jak jej mąż woła o pomoc. Helena przestraszona wybiegła na podwórko. Niestety na podwórko nie było jej męża, był za to ich pies Murzyn, który powrócił. Wcześniej go nie było. O dwudziestej drugiej psa nie było, o drugiej w nocy pies się pojawił. Ona chciała iść poszukać męża, ale była noc. Oni sami mieli zatarczki z różnymi sąsiadami, bała się, że może ktoś ją napaść, że sama sobie nie poradzi, w końcu starsza kobieta po siedemdziesiątce. Wróciła do domu, położyła się znowu na łóżku, miała koszmary, nie mogła spać, ale ocknęła się po czwartej i świtało, było już jasno. Pani Helena postanowiła, że nie no, teraz to już idzie poszukać męża, bo przecież coś się musiało z nim stać. Ubrała się i poszła w stronę stolarza Mieczysława Słomki, bo wiedziała, że najlepiej tam zacząć poszukiwania, skoro tam właśnie udał się jej mąż. Kiedy zbliżała się na podwórko Słomki, zobaczyła od wschodniej strony jego pola wśród pszenicy został wbity krzyż, a na krzyżu znajdował się jej mąż. Przerażona nie wiedziała, co zrobić, przestraszyła się, myśląc, że Słomka gdzieś czeka na nią tutaj w okolicy, kryje się po krzakach i również będzie chciał ją zamordować. Uciekła więc do swojego syna, krzycząc, dawaj, ojca, ojca zabili. No i syn oczywiście pierwsze co zrobił, to biegiem wpadł na komendę milicji. Tam chaotycznie wytłumaczył, co mu przekazała matka, że na polu u Słomki wisi jego ukrzyżowany ojciec. Policjanci wezwali doktora, pojechali wszyscy na miejsce i rzeczywiście na krzyżu wisiały zwłoki Stanisława Salwerowicza.
Doktor stwierdził od razu, że na szczęście Stanisław, kiedy był przybijany do krzyża, już nie żył, czyli nie cierpiał, nie męczył się, co było dużą jakby ulgą dla rodziny. Ulgą również dla samej kobiety, która bała się, że może gdyby jednak o tej dwudziestej drugiej czy o drugiej w nocy poszła poszukać męża, to znalazłaby go żywego. Niestety on już wtedy nie żył, więc jej wyrzuty sumienia były na szczęście niepotrzebne. Policjanci wykorzystali lekarza do namówienia stolarza Słomki do otwarcia tej metalowej bramy, gdyż Słomka z lekarzem się znał, widywali się już kilkukrotnie. Słomka lekarzowi wierzył. Gdy tylko brama się uchyliła, milicjanci wbiegli do środka, aresztowali Słomkę, który wydzierał wyzwiska się tutaj w stronę lekarza, że ten go zdradził. Słomka został przewieziony na komendę, później do Morawicy na badania, również do szpitala psychiatrycznego Ministerstwa Wewnętrznego w Warszawie. Tam stwierdzono u niego schizofrenię paranoidalną. Został zamknięty w Morawicy, w zasadzie do śmierci. Znaczy, co się z nim tak naprawdę stało ze Słomką, nie wiadomo. Istnieje teoria, że popełnił samobójstwo. Możliwe, że leczony lekami zorientował się, jaką zbrodnię popełnił i nie mogąc z tym żyć, odebrał sobie życie. Możliwe, że umarł po prostu naturalnie, a możliwe, że żyje do dzisiaj, ale raczej stawiałbym na to, że już nie żyje. Teraz wróćmy się, jak do tego doszło. Pamiętacie, że Stanisław w drodze do stolarza rozmawiał z jego sąsiadką Krystyną. Krystyna po tym, jak była w polu, widziała się ze Stanisławem, wróciła do domu, ale że zbliżała się burza, to jednak postanowiła wyjść z powrotem na pole, schować siano, bo mokre siano nie nadaje się do obory, prawda? I wtedy zobaczyła swojego sąsiada stolarza, który ustawiał krzyż na polu pszenicy. Jednakże z dużej odległości Krystyna nie widziała dokładnie, co na tym krzyżu się znajduje. A że Mieczysław był stolarzem, to myślała, że wyrzeźbił jakąś kukłę, wyrzeźbił jakąś figurę i z daleka wydawało jej się, że na krzyżu wisi właśnie jakaś figura z drewna. Kiedy przyszedł jej mąż, to ona poprosiła go: Józef, chodź zobaczyć, Mietek znowu coś tam zrobił, głupota, wali mu do łba. Krystyna czuła, że coś jest na rzeczy, Że coś jest nie tak. Była przyzwyczajona do różnych wybryków Mieczysława, to jednak nie dawało jej spokoju. Mąż Krystyny wyszedł, ale było już ciemno, robiło się szarówka. Zobaczył krzyż, nie dowidział z bliska, co tam jest, a że był zmęczony po całym dniu roboty, to powiedział, że a, idziemy do domu, nie będę tam szedł i sprawdzał. To i tak by nic nie zmieniło, bo Stanisław wtedy już nie żył. Chociaż podobno ktoś jeszcze wieczorem dziewiętnastego maja zgłosił na komendzie milicji, że Mieczysław Słomka postawił na swoim polu krzyż. No i dochodzimy tu do rana i teraz musimy wrócić się do tego, co zrobił sam Mieczysław. Zobaczyć sprawę z jego perspektywy. Mieczysław już od dawna miał problemy z psychiką, które zaczęły się gdzieś po tym, jak wziął ślub ze swoją żoną Zofią. Wtedy uaktywniła się jego schizofrenia. Dwukrotnie był leczony w Morawicy na urojenia. Przyjmował tam leki. Za drugim razem, kiedy był w Morawicy, jego żona postanowiła od niego odejść. Jego żona i czwórka jego dzieci. Został sam ze swoją prawie osiemdziesięcioletnią matką i jeszcze bardziej po prostu oddał się tutaj um, szaleństwu swojej choroby. Miał problemy tego typu, że nie ufał elektryce, wierzył, że samoloty zrzucają na niego truciznę, wierzył, że sąsiedzi chcą go otruć, wierzył, że trują jego zwierzęta, dlatego zabijał po kolei swoje króliki, swoje świnie, wierząc, że te konkretne zwierzęta są zatrute, więc on jakby chciał im skrócić mękę. Nie pozwolił się szczepić swoim dzieciom, wyłączył, nie pozwolił używać prądu, nie pozwolił nawet rozpalać ognia, już w, naj, naj, w najgorszym tutaj studium choroby. Dzieci jego w mrozie siedziały, żona nie mogła ugotować obiadu, bo on nie pozwalał ognia, gdyż ogień też go raził, też go męczył. Z jego dzienników zapisanych wynikało też, że również temperatura ciała jego sąsiadów wysysała z niego energię zdrowotną i inne tego typu rzeczy. Zamknął na przykład studnię na trzy zamki. Jego żona musiała w zimę, nie w zimę biegać trzysta metrów do pobliskiej rzeki, żeby przynieść wodę do domu. No i ogólnie wszystkiego było za dużo. Do tego dochodzi oczywiście straszna przemoc domowa. W zasadzie jego żona Zofia była codziennie przez niego bita. Jego dzieci też, jego osiemdziesięcioletnia matka też. Walił wszystkich jak leci.
Co ciekawe, swoją żonę kiedyś bił widłami, ledwo ją tymi widłami nie przebił. Ona uciekła z domu, krzycząc, że chce mnie zabić. Widziała to inna sąsiadka, która szybko uciekła do domu, gdyż nie chciała być świadkiem tego wszystkiego. Pani Zofia również wiele razy składała zeznania na milicji, że jest maltretowana przez męża i ich dzieci również. Ale jak to za komuny bywało, milicjanci przemoc domową traktowali jako problem rodzinny i raczej się tutaj nie mieszali. Co prawda przyjechali raz pod podwórko Słomków, zapukali do drzwi, Mieczysław im nie otworzył, oni uznali, że wykonali swoje zadanie, odjechali. Także, jak to niektórzy mówią, komuna była super, bo sprawiedliwość była. Tutaj widzimy, jak ta sprawiedliwość była. Gdyby Mieczysław pobił kogoś obcego, to by milicja zareagowała, ale że napierdalał swoją żonę, dzieci i matkę codziennie, bez wyjątku, to już jest problem rodzinny, milicja się wtrącać w to nie będzie. W każdym razie, żona w końcu go odeszła, znalazła sobie normalnego mężczyznę w Ostrowcu Świętokrzyskim, przestaje być ważna dla naszej historii. Za to Mieczysław popada, jak już mówiłem, w jeszcze większą chorobę. Zgadza się na, na wykonanie czterech drzwi dla Stanisława Salwerowicza. Salwerowicz przywozi mu drzewo modrzewiowe na te drzwi. Jednakże Mieczysław z tego drewna nie robi drzwi, robi za to krzyż, jeden skończony krzyż dla samego Stanisława, jeden niedokończony krzyż, jedną trumnę i jedną urnę. Milicjanci odkryli po jego aresztowaniu. Namówił on więc Stanisława, by przyszedł do niego sam dziewiętnastego maja. Powiedział, że jeśli przyjdzie dwudziestego maja, to przyjdzie najprawdopodobniej z synem, z wozem albo z kimś jeszcze innym, żeby te drzwi zabrać. A potrzebował mieć Stanisława samego. Wierzył, że Stanisław jest y, diabłem. W jego dzienniku zapisanym było konkretnie pod datą dziewiętnastego maja: diabeł wisi na polu pszenicy. Zapiekło na tej ziemi, jak to napisał. Także tu stuprocentowo jego mózg operował podjudzany schizofrenią paranoidalną. Kiedy Stanisław wszedł na podwórko Mieczysława, zmęczony trasą, wiadomo, siedemdziesięciosześciolatek, postanowił, że sobie usiądzie na schodkach, odpocznie chwilę, odsapnie.
Wtedy to Mieczysław zaszedł go od tyłu i sześciokątną pałką zadał mu dwa ciosy. Jeden cios trafił Stanisława w kark, drugi w tył czaszki, która pękła. I ten cios w tył czaszki był śmiertelny. Kiedy Stanisław upadł, Mieczysław rozebrał go prawie do naga, pozostawiwszy tylko krótkie kalesony, i dźgnął go sztyletem pod żebra. To już była rana pośmiertna. Następnie wyciągnął wcześniej przygotowany krzyż, specjalne gwoździe spe- ze specjalnymi nakładkami i przybił Stanisława do tego krzyża. Jednakże okazało się, że Stanisław, jak widzicie tu na zdjęciu, był bardzo chudym człowiekiem, ale jednakże z tym krzyżem nie dał rady go wyciągnąć na pole, więc włożył, wsunął ten krzyż na takie taczki o dwóch kołach. Nie wiem, jak to wygląda, ale tak były zeznania na milicji, że te taczki stały przy krzyżu. I wywiózł go na pole. Tam już miał przygotowany, wykopany dół. Przy pomocy lin założył ten krzyż. Obok były jeszcze dwa przygotowane miejsca, dwa przygotowane doły. Wychodzi na to, że na dwóch innych tutaj ofiary. I to właśnie stawianie tego krzyża widziała sąsiadka Krystyna. Później musiała mieć, myślę, makabryczne myśli, dowiedziawszy się, że wtedy na krzyż widziała ukrzyżowanie swojego dalszego sąsiada Stanisława. No i jak wiemy, po wszystkim zadowolony Mieczysław wrócił do domu, poczekał na powrót swojej matki. Jego matka akurat poszła dalej na wieś kupić chleb, gdyż Mieczysław lubił jeść czerstwy chleb z jakiegoś powodu. Kiedy ona weszła do domu, usiedli sobie oboje na swoich łóżkach i Mieczysław przyznał jej się, że stary Salwerowicz wisi na krzyżu u nich na polu. Jego matka chciała natychmiast wybiec, zobaczyć, co się dzieje. Bała się, zaczęła bać się swojego syna chyba po raz pierwszy w życiu, pomimo tego, że wcześniej ją bił, tak teraz twierdziła, że naprawdę się go bała. On jednak nie pozwolił jej wyjść, pokazał jej tylko przez otwarte drzwi krzyż z daleka, później te drzwi zamknął, kazał jej po prostu siedzieć w domu. Ona się skuliła w kącie i mówiła, że przez resztę nocy nie spała. Mieczysław też nie spał, tylko chodził po całej izbie i mówił coś do siebie. I tak to było aż gdzieś po piątej, koło szóstej rano.
Na miejsce nie przybyła milicja i nie wywabiła Mieczysława na zewnątrz. I teraz pozostaje takie pytanie, czy matka wiedziała, czy jednak nie? Ja się tutaj jednak myślę, że nie wiedziała o tym. Rzeczywiście jej nie było, nie znała planów swojego syna, pomimo że wcześniej go broniła. Później też, nawet po całym tym wydarzeniu twierdziła, że schizofrenia i choroba jej syna to wina jego żony, to wina jego pobytów w szpitalach. Mieczysław miał jeszcze takie inne problemy, że stracił oko, miał sztuczne oko. Ten pobyt w szpitalu, kiedy wycinali mu oko, również był yy, dość traumatyczny, co też odbił sobie na swojej ofierze, gdyż, zapomniałem wspomnieć, wyłupał mu oczy. Przybiwszy go do krzyża, wyłupał mu oczy, tak że jedno oko Stanisławowi zwisało na zewnątrz, a drugiego chyba już nie było w oczodole. Całe szczęście Stanisław już wtedy nie żył. Matka też nie miała dobrej y, relacji z sąsiadami. Jedna sąsiadka napowiedziała dokładnie, że stara, jak kogoś widzi, to albo pluje, albo kurwuje. Jednakże ciężko nie czuć do niej trochę empatii. Tam prawie doszło do linczu na niej i na Mieczysławie. Gdyby, nie, gdyby milicja nie pojawiła się od razu, bo tam naprawdę zaczęły schodzić się pielgrzymki, a to myślę, że w ciągu godziny i Mieczysław, i jego matka byliby już zlinczowani. Ale niektórzy obwiniają właśnie winę za tą zbrodnię matkę. Jednakże ciężko też nie zrozumieć, że sama oczywiście tutaj służba zdrowia zawiodła, dwukrotnie wypuszczając schizofrenika bez kontroli. Ordynatorka szpitala psychiatrycznego w Morawicy tłumaczyła się tym, że na świętokrzyskiej wsi w osiemdziesiątym trzecim roku na ośmiuset chorych mieszkańców przypada jeden doktor psychiatra. Nie wspominamy o żadnych pielęgniarkach tutaj, które odwiedzały ludzi w domach. Nic z tych rzeczy. Jednakże w tej sprawie jest jeden szczegół, który przeczytałem w artykule Zbigniewa Nosala z magazynu Przemiany. Rozmawiał on z matką i ona powiedziała mu, że kiedy drugi raz odbierali Stanisława, nie, Mieczysława z, ze szpitala psychiatrycznego, razem z jej starszym synem, który mieszkał w Gdańsku, nikt jej nie wytłumaczył, na co tak naprawdę chory jest jej syn. Matka Mieczysława nie potrafiła czytać, nie rozumiała recept, nie rozumiała tych dokumentów medycznych, a oczywiście Mieczysław mówił jej to, co sam uważał, że jest prawdą, albo to, co mu było wygodne mówić. Więc tutaj widzę dużą winę, albo przynajmniej zaniedbanie ze strony służby zdrowia, że żaden doktor tam w szpitalu nie wpadł na pomysł, hej, trzeba matce wytłumaczyć, o co tu chodzi.
Bo matka nie umie czytać, nie rozezna się. Co prawda wykupiła mu leki, których on nie brał, no bo twierdził, że po lekach źle się czuje, więc on leków brać nie będzie. Ona nawet próbowała mu przemycać te leki w jedzeniu. Czuła coś, że jednak coś z tym Mietkiem jest nie tak. Tylko że Mietek miał taki dar, że miał bardzo dobry węch i on potrafił te tabletki wyczuć w jedzeniu i po prostu nie zjadł, robił awantury. Kiedy ten owy lekarz zapytał się Mietka, po coś ty żeś człowieku zabił tego człowieka, on mówi, że to dlatego, bo chciał mu dać szczepionki. Lekarz mówi, jakie szczepionki? On powiedział, pan doktor dobrze wie wszystko na temat szczepionek. W dzienniku zapisał, że zabił diabła, tutaj o szczepionkach, a swojej matce powiedział, że zabił Stanisława, bo ten się z niego wyśmiewał, że go zostawiła żona i jeszcze go podobno dwa razy uderzył swoją laską, co jest nieprawdą. To były tylko próby wytłumaczenia swojego karygodnego zachowania. Lekarze biegli, orzekli, że Mieczysław był całkowicie niepoczytalny w czasie popełnienia zbrodni, więc prokuratura odrzuciła śledztwo i został dożywotnio wysłany do zamkniętego oddziału w Morawicy. Czyli jest człowiek odpowiedzialny, jest sprawca, ale nie ma winnego. I w sumie jest to pewien dylemat moralny, że tak powiem, bo Mieczysław wiedział, że jest chory, decydował się nie brać leków. To czy wtedy nie traktować jego zachowania czegoś w stylu na przykład człowieka, który wypije, jest mocno pijany i zdecyduje się wsiadać za kółko i kogoś zabija po drodze. Jest tu coś podobnego, jak dla mnie. Jest tu pewna korelacja. I myślę, że można by to tak traktować, bo ja rozumiem, Mieczysław miał, cał, był, miał całkowitą psychozę i nie był odpowiedzialny za swoje czyny. W każdym razie te, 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 te dwa artykuły pana Zbigniewa Nosala, który opisywał tę sprawę, zakończył jednym, on tam miał również rozważania na temat służby zdrowia, na temat opieki nad ludźmi chorymi, nad ludźmi ze schizofrenią. Skończył to po prostu tak. Wszyscy jesteśmy chorzy. I powiem wam, trudno się z nim nie zgodzić. Jeżeli chodzi o sprawy służby zdrowia w Polsce, zwłaszcza zdrowia psychicznego, wszyscy jesteśmy chorzy.